Haha, dobra, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Bvolzor, a oto 57. odcinek z Dragon Age Początek. Jak dobrze pamiętacie, ostatnio weszliśmy w końcu do tej świątyni zrujnowanej, przebyliśmy się przez legiony kultystów, którymi ostatecznie całkiem dobrze się zajęliśmy. Doszliśmy właśnie, oczyściliśmy całe tutaj piętro, proszę. No i czas właśnie udać się wyżej do, proszę, legowiska żmijów. Oczywiście lokacja nazywa się trochę inaczej, ale z jakiegoś powodu jest tak podpisana. W dzisiejszym odcinku pewnie znowu czeka nas całkiem sporo walki. Ostatnio wiele takich, gdyż ruszyliśmy się trochę z fabułą, ale niedługo jak tylko byśmy się udali do Orzammaru, to naprawdę sporo byłoby zadań pobocznych, jak i dialogów. Sprawdzę, czy piesio ma rozdane awanse, ma. Okej, nie ma tutaj co przedłużać zbytnio. Alistair idzie oczywiście przodem. No i sprawdzamy, z jakiej stali ulepieni są tutaj kultyści, którzy są przed nami. Mamy oczywiście tutaj jednego bossa, którym trzeba się zająć troszeczkę szybciej. Później natomiast można się zająć pozostałymi. Tak, on całkiem mocno bije. Czy zabiję go na hita? Nie, bo nie trafiłem. A ten wziął... O kurde! Przecież on niezłomność ma, jakim ja cudem go ogłuszyłem? No, nie wiem, ale wiem jedno. Już mnie bić nie będzie. Dobrze, Alistair. Tutaj się wrócił, zajął się naszym panem, którego widzieć tu nie chcieliśmy. Teraz by się jeszcze przydało, by użył drwiny. Swoją drogą ja drwinę tutaj dam trochę dalej. Dobra. Alistair jednak przyjmować obrażenia będzie zdecydowanie lepiej. Teraz trochę gorzej, gdyż strzaskał mu pancerz ten kultysta. Oj, to wygląda źle, ale uda się, mimo że Alistair ostatecznie został całkiem nieźle przez nich pobity. Głównie przez tą chorą zdolność, jaką jest trzaskanie pancerza, czy tam strzał, który właśnie to robi, czyli druzgoczący strzał, są to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocne zdolności. Zwłaszcza przeciwko graczom, gdyż one po prostu diametralnie po prostu zdejmują masę, masę zbroi. Proszę, zostawi okład, przyda się na pewno w trakcie następnych walk. No i tutaj będzie całkiem trudno, potencjalnie, gdyż na wejściu czeka nieprzyjemna rzecz, czyli dwóch magów.
I am ready.
W sumie mam pomysł. Musimy tam wcale wchodzić i mieć wielkiego problemu, gdyż możemy zrobić kuźwa.
As you wish.
Ale zwaliłem. A ten zamieć dał, kurde, no nie. No to tak, trochę fail. Jak dobrze widać, trochę żem źle użył, gdyż chyba powinienem to zrobić, gdy zaczęła się walka, gdyż tak nie wychwyciło, mimo że wiedzieliśmy, że są tam przeciwnicy. No, fail. Niestety. Ale dobra, nie ma co rozpaczać. Czas zająć się dalej. A dam ten cel strzał, sprawdzę, czy będę strzelał równie szybko. Bo na pewno zwiększa mi to trochę obrażenia i szansę na krytyka. Ale to patrząc na to, jak wolno strzelam wtedy, to nie jest to tego warte. Zwłaszcza gdyż ten, dobra, bonus jest spory. Ale nie mamy obecnie tych rękawiczek, które dadzą nam szybkie celowanie i nie będziemy ich mieli do końca gry, więc tyle złego.
This part. Let's make this quick.
Gdyż teraz po prostu, gdy uruchomimy tą zdolność, to strzelamy bardzo wolno, ale to jeszcze się zmieni.
It shall be done.
Po prostu zmniejsza to nam obecnie DPS-a, czyli te zadawane obrażenia na sekundę, powiedzmy. A później będzie zdecydowanie pewnie na odwrót. Szansa na zmniejszenie szybkości ruchu. Słabiutka runa, między innymi pewnie takie będziemy albo sprzedawać, albo dla kręgu oddawać w zamian za expa. Potencjalnie chyba też bonusowe obrażenia, jeśli dobrze pamiętam. Ale co do tego to ja przekonany nie jestem. O, potrafimy wykrywać pułapki, niesamowite. No i swoją drogą, ja tutaj mam problem. Zresztą tam się wszyscy wrócili, ale tymczasem do mnie idą trzy smocze. Smoczełta, chyba dokładniej. Dobra, wysadzić się można. Mamy lodowe te, więc... W ogóle lodowe nie mają żadnego bonusu do obrażeń chyba z tego co widzę. A dziwne, bo to przecież są bardzo mocne smoki. Można by się spodziewać, że jednak będzie. Swoją drogą, sprawdzałem przed odcinkiem jakość mojego mikrofonu. Nawet jak nagrywałem w Dragon Age'u, była świetna, więc gdy znowu spojrzę sobie na ten odcinek i nagle ta jakość będzie dużo gorsza, to znaczy, że coś jest nie tak, chyba gdy nagrywam dłużej. Nie wiem, gdyż w trakcie takich krótszych filmików, niezależnie czy z ekranem, czy w Dragon Age'u, ta jakość dźwięku naprawdę jest bardzo solidna z mojego mikrofonu. Mam nadzieję, że teraz faktycznie będzie to też odzwierciedlało w grze i będę mógł w końcu przestać się nim bawić. Dobrze, ruszmy dalej. Jeszcze trochę tutaj nas walk w tym odcinku zdecydowanie czeka. Nie wiem, czy przez większość jaskini może się nie przebijemy. Czy to jest walka, o której myślę? Tak. Oto w tej sytuacji akurat stoimy. A Win zrobi jedną rzecz. Gotowa przekierowania na Win, no to bez znaczenia. Okej, teraz możemy iść.
Let us do it quickly. I shall do it.
Bardzo fajnie zadziałało to tylko chyba na tego maga. A dobra, już nie żyje. A tu jeszcze są te smoczęta. Dobra. Nie ma problemu, Reliana już się nimi zajmuje. Okej. A i tam kolejny mag jest. Dobra, Alistair, weź się cofnij. A ja się nim zajmę, gdyż mam zabójczą strzałę. Trafiłem, dobra. Trzeba się zająć resztą. Dobra, bez żadnego problemu sobie radzimy, tak jak podejrzewałem, choć ci magowie mogli namieszać. Ale ja z doświadczenia po prostu wiem, że ich trzeba się pozbywać jak najszybciej i że nie powinienem robić, co właśnie zrobiłem, gdyż teraz to możemy mieć problem. To nie mały. Zwłaszcza, że rywali jest tutaj naprawdę sporo.
I try to be merciful.
Uj, Alistaira złapaliśmy w tą pułapkę. Proszę bardzo. Eksplozja paraliżu. Paraliż na 21 sekund. No. Słabo.
Come and get it.
Czy tam teraz Alistair tu nie pomoże, choć całe szczęście na strzał ich dosięgną. No i niedługo piesek będzie mógł użyć przeraźliwego wycia, by ich dalej ogłuszyć.
Let's end this.
Okej. No dajemy sobie radę. To właśnie pokazuje, jak ta zdolność jest chora. Jak dla mnie jedna z lepszych w grze. Jak nie najlepsza właśnie kombinacja, ten paraliż. Jeszcze jest oczywiście taka potężna
Maker be praised.
takie potężne jeszcze pouczenie, że wstawiamy zamieć jak i burzę i jest wtedy nie pamiętam, jak się to nazywa, zamieć stulecia, coś takiego na polski. Zadaje to naprawdę duże obrażenia, ale może nas bardzo łatwo zabić i obejmuje bardzo dużo miejsca, ale też jest to bardzo fajne, może też nie w tym odcinku, przepraszam, w tej serii tą zdolność pokażę. Dobra, przeszukajmy sobie tych upiestów i można ruszać dalej. Póki co jeszcze nie mamy wyboru ścieżki. Niedługo się to pojawi. My oczywiście na 100% zamierzamy to miejsce przeszukać. Mamy wejście w górę. Teraz pamiętam, zaraz będzie chyba pierwsze rozwidlenie, albo i nie. No, dawno nie robiłem tego zadania o urnie. To by nie mówić. I to jest walka, o której myślałem wcześniej.
Oczywiście, że tylko jednego smoka złapałem z jakiegoś powodu. W ogóle tej Winter w zasadzie tak wiele nie biją. Taka ciekawostka. Okej, wy se tu dacie radę, wierzę w was. Ja muszę coś zrobić. Kosztem niestety naszego pieska. Przepraszam, Snickers. Ale muszę. Potężne obrażenia. Po to właśnie mam granaty. Oj, jeden mag jeszcze jest. Czemu on jeszcze żyje? Alistair. Nie żyje. Jestem martwy. Aj. Kotu. Ja ci dam podatności, klątwę.
Ready.
Ty też żyjesz. No, dobrze ci tak.
We must strike.
Oj, przy okazji zamroził. Naprawdę zbyt równowo to on nie zagrał. No niestety nasza postać upadła po raz kolejny. Tiro tutaj nie wyliwia się bez problemu z tej walki. W ogóle co się stało z tym? <laughs> Smoczkiem, nieźle, nieźle. Sobie zaczął latać po śmierci. W końcu się nauczył, gdyż jeszcze nie umie tutaj chyba latać. Nigdy nie widziałem, by jakieś małe smocze latało w tej grze, więc przynajmniej pośmiertnie udało mu się w końcu nauczyć tej sztuki. Dobra. Przeszukanie, absolutnie wszyscy. Idziemy wpierw do tej odnogi. A, pamiętam co tu będzie. Tu będzie całkiem niefajna walka. Dla Alistaira zwłaszcza. Alistair. Okej, no i walimy te smoki. Aż trzy będzie tutaj, zostaniemy oczywiście masę smoczych łusek, z których potem będziemy robić zbroję. Która potencjalnie trafiłaby albo do mnie, albo do Zewrana, choć nie jestem pewien, z Zewrana raczej chciałbym starożytną elficką zbroję.
W sumie byłaby opcja, by trafiłaby na przykład do Nathaniela, może bym spróbował przyjść z wami też przebudzenie. Tylko ostrzegałbym was, że ja zawsze każdym razem jak podchodzę do przebudzenia, to z jakiegoś powodu ten dodatek jest u mnie bardzo zbagowany i wielu zadań nie jestem w stanie zrobić. Dobra, przeszukajmy więc pierw smoki, mamy łuski, oczywiście nowe zadanie, łuska smoka. Tak, też nowy wpis do dzienniku, jakieś. Tak, stworzenia. Proszę, o smokach. Kultura i historia, o górach Mrocznego Grzbietu. No i tu sterowanie to bez znaczenia. I w kupie śmieci po smoku można znaleźć prezent dla Alistaira, który oczywiście mu później damy. No to wracamy się i teraz idziemy do drugiej odnogi, dalej właśnie sprawdzić tego dungeona w poszukiwaniu urny. Czy tam ktokolwiek właśnie kieruje tymi kultystami. Całkiem możliwe, zajmiemy się już nawet tym w tym odcinku i całą tę jaskinię sobie przeszukamy, a w następnym zajmiemy się wielkim smokiem. Ora.
Nothing but expense that room for.
Elegancko, ale to akurat jest niemiłe bardzo. Okej, nie trafiły we mnie ani razu w zasadzie. Jak ci te potki lyrium znikają, ja ci je wyłączę, bo to jest tragedia. Ty ich używaj tylko. A. Bo ja wyuczyłem mi te gorsze. Nie, używaj ich właśnie. Jezu, głupi ja. Dlatego tylko te lepsze zużywa cały czas. I cały czas się kończą. No patrzcie, zostało nam tutaj tylko 7 potek zwykłych z lyrium, podczas gdy tych słabszych mamy 47.
Yes.
Ale to możemy naprawić. Okej, póki co tyle to wystarczy. Słabsze mikstury z lyrium trochę też się ich porobi. Co kłada mi to? Też można dwa. No i póki co to by było na tyle, chociaż balsam prędkości, choć ostatnich nie używam, to też sobie ich kilka porobię. Okej, tyle z craftingu, ruszamy dalej. Alistair idzie oczywiście przodem. No i niedługo wejdziemy do takiej jednej całkiem ładnej...
Have we been turned around? How does anyone navigate these halls?
Dobre pytanie, Win. Nie wiem, nie pamiętam, żebym słyszał tą kwestię od niej. Ale teraz zaraz wejdziemy do jakiejś wielkiej hali, gdzie będzie nas czekała naprawdę trudna walka, w której mam jedno polecenie dla mojej drużyny. Dokładnie, wszyscy idziemy razem.
Trap right ahead.
No i tutaj wszyscy atakują. Win się cofnij. Leliana. Zostaje oczywiście, zespawniły się też małe smoki.
Off I go.
A i głównie dlatego trzeba tutaj się o tego podejść jak najlepiej. Dokładniej. Ja mam jeden pomysł. Wszystko po prostu wysadzić. Przepraszam, Alistairze, chyba też oberwałeś jedną bombą. No tak, przepraszam, Alistair, dwa razy ode mnie oberwałeś.
Be careful!
Okej, ale zajmijcie się tym kultystą. Pierw. Możesz być Leliana tego, ja niedługo użyję tego samego. Ładne obrażenia oczywiście, to zadaje. Ten jeden padł boss. Bomb dalej ja nie mam. Alistair może się trochę uzdrowić. Win na niego da regenerację, dobrze. Mam nadzieję, że pozbędę się zaraz tego jednego małego smoka. Albo i nie. Ale on za to wszystkich ogłuszy. Okej, ten się wziął na Alistaira. Swoją drogą wzięliście też na mnie. Okej, chodziło naprawdę dużo many, Win. Mimo że trochę robiła też. A i Sneaker spadł, bo bardzo dużo aggro zebrał te smoki, jednak swoje biją. Swoją drogą trzeba mu dać awans, zapomniałem, bo dostał przed chwilą.
Must fight. Let us do it.
Okej, został ten ostatni smok.
I'll try to be merciful.
Próbujemy teraz go zabójczą strzałą. Udało się.
As you say.
To była naprawdę trudna walka, ale podeszliśmy do niej tak bardzo taktycznie, że ostatecznie wcale tak trudna nie była. Choć były problemy i na przykład padł nasz piesek, który właśnie dostał awans zasłużony też. Dajemy po jednym wzrosną siłę i w kondycji jak zwykle. No i to na tyle by było. To jeszcze coś jest, jest ten łupieżca, sobie też go przeszukamy. W tym właśnie... Jezu, w tej... no... O proszę, tutaj ten dostaje każdy zaklęć, który jest świetny dla mistycznego wojownika. Potencjalnie zrobimy sobie taką Morrigan, choć nie jestem pewien, czy to dobry pomysł, ale... Na pewno chciałem przynajmniej jeden mistyczny wojownik w tej serii był, gdyż jest to jedna z moich też ulubionych tych. I naprawdę fajnie mi się grało raz jako taki mistyczny wojownik, jeszcze z modem, że nie trzeba chować broni, naprawdę było to zabawa po prostu. Walczyliśmy wręcz, robiliśmy różne ten, czasem healowaliśmy drużynę, zadawaliśmy masywne obrażenia.
To było naprawdę fajny build, co wtedy robiłem.
There is much to do.
Nazywał się Chłop Kern, był to bardzo zły mag krwi, który był naprawdę fajny. I fajnie się nim grało. Zabił większość swoich towarzyszy. To naprawdę fajny save, który wspominam bardzo miło. Okej, zajmijmy się teraz tymi. Lister, wpierw mag, pamiętaj, nieważne, smok czy nie smok, ty zostajesz przyszpilony. I ten, ale tak, robisz drwina. I idziesz do tego maga. Leliana, ale ty też możesz użyć tej zdolności. O, proszę, Leliana z awansem, elegancko, bardzo elegancko. Drugi awans w tym odcinku. To przy okazji mamy jakiś wpis do kodeksu. Jakim cudem ty jeszcze żyjesz? Miałeś być martwy! Chodź to tu! Zostaw mojego psa. No. Dobrze, Leliana. Ostatecznie się udało, choć trochę w bólach, nie ukrywam. Dobra, Leliana, kolejny awans. Dam jej 2 w zręczność, 1 w spryt. Ekspert taktyki. No i co jej dam teraz, to zabójczą strzałę, którą czasem będziemy pewnie sobie używać. Proszę, tu mamy małego smoka, tutaj szukamy, oczywiście mamy z niego łuskę. Kultysta skrytobójca to mech, kultysta mag. On coś chyba zostawiał? Nie. Tu mamy księgę, wpis do kodeksu, pierwsza plaga, rozdział 3. Pozwolę sobie oczywiście wam pokazać, jak chcecie, możecie sobie zatrzymać i przeczytać. Wiem, że mówiłem, że będę przeczytał na początku serii, ale wyszło jak zwykle. Nawet na początku nie czytałem. Więc słabo. Rękawice łuskowej, pożeracz życia. Świetny przyszłościowo dla Morrigan, gdyż będzie dla nas magiem krwi. 4 do siły zaklęć. Też wpis do kodeksu, więc pozwolę sobie wam oczywiście pokazać. Weź sobie przeczytać jak chcecie. Teraz się wracamy, idziemy w inną odnogę. Tego słowa szukałem. Nie pamiętam, czy je znalazłem, czy też nie. Idziemy w odnogę. No i tam będzie czekała nas chyba tylko jeszcze jedna walka. No i starcie z Kolgrimem, jak i Wielkim Smokiem zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Będą to walki z dwoma elitarnymi bossami. A potem zrobimy sobie odcinek z próby i uleczenia Arlamona zrobimy oddzielnie, gdy będziemy robić przy okazji jakieś zadania związane z Orzamarem. Okej, mamy chyba już jakiś jako tako plan na najbliższy tydzień, dwa. Jak tak sobie liczę. Jestem kiepski z matematyki, więc jak się pomyliłem, to możecie mi poprawić, albo i nie.
Ale jeśli na przykład obejrzeliście do tego momentu, możecie powiedzieć, świetny jesteś z matmy, Bvolzor. Choć nie jest to prawdą, przypnąłbym wam serduszko. Okej, mamy tutaj walkę. Kolejną, jak mówiłem, najpewniej ostatnią w tym odcinku. Albo przedostatnią.
Right ahead.
Comes to this, doesn't it?
Alistair jednak się zostawił, ale to nie znaczy, że ja o tobie zapomniałem. Dobra, po niej. Swoją drogą, tu się nie pojawiały popielne upiory? Powiem, że się pojawią, okej. Nie ma problemu, ułatwiło nam to sprawę, gdyż są one całkiem mocne. Powiem prawie, że Lelianę jednym uderzeniem zabił. Jeśli dobrze widziałem. Dobra, coś tam stawiają. O, runa paraliżu, bardzo fajne. Moje ulubione runy, jeśli chodzi o runy na broń. Drewniana skrzynia. Kolejna drewniana skrzynia i kolejna drewniana skrzynia. Niesamowite, masa run i innych rzeczy. Dobrze, tutaj niedługo będziemy mieli konfrontację z Kolgrimem, czyli przywódcą tych bezbożników naszego tutaj Fereldenu przepięknego, bluźnierców, heretyków. Co jeszcze można by tutaj o nich powiedzieć? O, proszę, morderców. O, no i się będziemy z tym właśnie ich przywódcą niedługo rozwiązywać pewne sprawy. Dobrze, tak samo jak ze Smokiem, ale to w kolejnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia już wkrótce. Cześć!